Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Pogoda będzie raczej sprzyjać zabawie sylwestrowej pod gołym niebem. W Zakopanem na przykład. Choć będzie wietrznie, to ciepło. W dzień 6 stopni na plusie, w nocy 5. Może pojawić się deszcz, ale kto by na niego zważał, gdy wokół tyle się będzie działo. Szczegóły już za moment. Witam w ostatni czwartek roku. Zapraszam na Teleexpress 30 grudnia. Trwa wielkie odliczanie do największej imprezy sylwestrowej w Polsce, Sylwestra Marzeń z dwójką. Na scenie w Zakopanem wystąpi ponad 30 gwiazd. Bo jutrzejsza noc będzie tam naprawdę gorąca. Sylwester Marzeń z dwójką, pełen gwiazd i światowych hitów. Wielkie muzyczne show to gwarancja udanej zabawy zarówno pod Tatrami, jak i przed telewizorami. Pozował na arbitra elegancja, dezerteruje przed najważniejszymi meczami. Takie są komentarze. Na niespełna 3 miesiące przed barażami do mundialu były już selekcjoner reprezentacji Polski Paulo Sousa rozwiązał umowę z PZPN i objął wicemistrza Brazylii Flamengo Rio de Janeiro. Będzie musiał jednak słono za to zapłacić. Na granicy Polski z Białorusią nasi mundurowie udaremnili kolejne próby nielegalnej migracji. Znów brały w tym udział białoruskie służby. Wieczorem kolejna rozmowa telefoniczna prezydentów Rosji i Stanów Zjednoczonych odbędzie się na prośbę Władimira Putina. Do poprzedniej wideokonferencji doszło 7 grudnia. Przyszła odwilż, gdy temperatury rosną, podnosi się poziom wody w rzekach skutych grubą warstwą lodu, aby zapobiec ewentualnym podtopieniom. Na Odrze rozpoczęła się akcja lodołamania. Za chwilę pokażemy japoński sposób na ogranie przeciwnika na piłkarskim boisku, a wcześniej inne też ciekawe tematy. Oto skrót. Nowa Huta pomnikiem historii. Dekadę temu wniosek został odrzucony. Teraz władze Krakowa ponawiają starania. Muszą przekonać Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, że dzielnica jest wyjątkowa. A jest. A w Sławatyczach na Lubelszczyźnie przebrani za brodaczy mężczyźni grasują po ulicach, ale nie ma powodów do obaw. To tradycja przednoworoczna. O ucieczce Paulo Sousy już mówiliśmy, a jak uciekać w dobrym stylu pokazują piłkarze Manchesteru City. Pokonali na wyjeździe Brentford, notując 10. z rzędu zwycięstwo w Premier League i odjechali w tabeli rywalom. Pomógł im Jakub Moder i jego koledzy z Brighton. Podczas Sylwestra Marzeń Telewizji Polskiej nie zabraknie piosenki z pierwszego miejsca utworów granych przez polskie stacje radiowe. O szczegółach Marek Sierocki. Witaj, Marku. Przed laty dla Polski odkrył je Tytus Chałubiński. Dziś piękno Zakopanego niezmiennie jest odkryciem dla przybywających tam turystów. A miłośnicy wypoczynku pod Tatrami wiedzą, że kto przyjedzie tam raz, będzie wracał, zwłaszcza gdy spędzi tam Sylwestra. Pożytecznego popołudnia życzę. Koniec roku już za progiem. Spotkamy się jutro, a za chwilę Teleexpress Ekstra. Zapraszam, do zobaczenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Extra. Na początek sylwestrowe eksplozje, które niestety mogą skrzywdzić zwierzęta. Jutro wystrzałowa noc, a to, co cieszy ludzi, martwi zwierzęta. Huk petard i fajerwerki mogą zagrozić ich zdrowiu, a nawet życiu. Dostępne są na szczęście pewne rozwiązania, o których teraz właśnie powiemy. Bez smartfona czy dostępu do komputera czują się jak bez ręki. Uzależnieni od nowych technologii są coraz młodsi, a ich rodziny będą teraz miały gdzie zwrócić się po pomoc bezpłatną. Najgorętsza sylwestrowa impreza szykuje się w Zakopanem podczas Sylwestra Marzeń z dwójką, ale na innych balach, domówkach też będzie radośnie. Podpowiadamy zatem, jak się do tej nocy przygotować. W minionym roku królował wygodny dres, a teraz wraca brokat i połysk. Teraz istotne kwestie. Karton po mleku to papier czy plastik? Dla tych, którzy mają tego typu podobne wątpliwości podczas wynoszenia śmieci, powstał słownik segregacji. Pomoże prawidłowo sortować odpady. Kontakt ze zwierzęciem dobrze wpływa na człowieka, dlatego podopiecznych Domu Pomocy Społecznej w Pruszkowie na Opolszczyźnie odwiedziły dwa konie ze stajni w Gwoździcach. Gdzie trafiają niesprzedane choinki? Do zoo, ku uciesze jego mieszkańców. I o tym powiemy za chwilę, a wcześniej jeszcze więcej tematów i innych wątków. Proszę uprzejmie. Przed zabawą sylwestrową trzeba nabrać sił, a i po balu umęczone ciało potrzebuje ukojenia. W tym celu warto udać się na spacer, na przykład do rezerwatu przyrody Morysin, położonego tuż za pałacem w Wilanowie. Teraz chwila oddechu na rodzinnym ranczu, które powstało, jak mówi właścicielka, z miłości do zwierząt i przez COVID. Właśnie podczas kwarantanny pani Iza z Radziądza na Dolnym Śląsku doceniła urodę życia na wsi i postanowiła się nią podzielić. Goście są mile widziani, zwłaszcza że zwierząt do głaskania na ranczu nie brakuje. A w barankach jak będzie jutro? Na coraz większą rolę nowoczesnych technologii w naszym życiu można narzekać albo korzystać z nich. Tę drugą strategię przyjął szpital w Barcelonie, który zabiera swoich ciężko chorych pacjentów na spacer, który w ich sytuacji jest teoretycznie nierealny. Mały powód do radości mieli też polscy piłkarze ręczni, bo zanotowali pierwsze zwycięstwo w zorganizowanym w Trójmieście towarzyskim turnieju Czterech Narodów. Podopieczni Patryka Rombla minimalnie pokonali Japończyków. Teraz muzyka. Zaprezentujemy Państwu dokonania kolejnej gwiazdy jutrzejszej imprezy sylwestrowej pod Tatrami. To Julio Iglesias Junior. W naszym Ekstra Miksie największe przeboje tego właśnie artysty zapraszam.
Bardzo zdolna rodzina. Julio Iglesias Jr. na koniec dzisiejszego Teleexpressu Ekstra. Spotkam się z Państwem jutro. Tak chciałam powiedzieć i życzyć miłego popołudnia. A teraz serwis Info. Do widzenia.